Pomysły, co on ma powiedzieć do babci? Co on teraz powiedzieć? Co on ci pisze? Zaraz ci powiem, oni dopiero napiszą. Dobra, Powiedzcie, co on ma powiedzieć babci. Dajcie jakiś pomysł dobry. Dawać jakiś pomysł, fajny widzowie. Powiedz, że skórka ci nie schodzi. Nie. Zapytaj się, czy lubi jeść serek z napletka. Dobra, idę. Babciu, ja mam takie pytanie. Czy lubisz jeść serek z napletka? Lubisz? Ty jesteś głupi. A lubisz? Głupi jesteś? Proszę, zrobiliście. A lubisz? Ty się nie wstydzisz babci takie pytania zadawać? Wynocha z to. Ale lubisz? Dobra, czyli lubisz? Dobra. to. Ale kurwa zadymiasz ty. Ja wierdolę. Ale ja zadymiasz Mogę teraz jakąś muzykę na full out włączyć. Ko kochać Putina pójść. Jak ty? Nie ma takiej muzyki. Albo te jebać Putina pójść na cały regulator. Czekaj, tylko byle. Czekaj, ile tam obserwacji No to jeszcze 50 obserwacji i mamy. I włączam. Dawać mu obserwacje i on włącza piosenkę wizowie Hardbasa Hardbasa. hardbasa. Barkę, barkę. <noise> barkę oni mówią, żebyś włączył. Ej, co ty demona zobaczyłeś? Nie no, włączam telewizor. A, to na telewizorze włączysz. Na głośniku, no. No dobra. Na głośniku tu. jak coś, to sam chcesz to robić, ja cię nie zmuszam do tego, nie? Tak, tak, się przyzwyczaję to... do tego. Ty to za obserwację robisz. No, dawać mu obserwacje widzowie, bo to jest dobry zadymian. Tam włączyć? włączyć? On... Yy, barkę, remix głośny, boosted jakiś. Ej, a ogolisz brwi? I zapytaj się babci, czy ładnie wyglądasz, jedną brew w ogóle, jedną nie zostaw. To za mocno. A za ile obserwacji byś to zrobił? Nie, za 10 tysięcy, nie, no nie, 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 nie. No dobra. Ej, to jest nazwa Barka MQFT Remix? Trap? No, jakieś głośne, żeby było. Ale to jest to? Możliwe, że tak, ale nie jestem pewny. Witamy 1600 osób. O, włącz cypis, kto nie skacze, ten zamula, dawaj, dawaj. Buzzbooster. Widzowie na czacie piszą Cypis, kto nie skacze, ten zamula. Okej. Kto? I na cały regulator. Buzz boosted. No. Bo? Nie, nie musi być buzz boosted. Ale będzie. Bo przegrałeś bitwę teraz, nie? To zadanie robisz. Ale będą dymy, ja pierdolę. <noise> Uspokój się. Uspokój się, jest pół do dwunastej. uspokój się. Bo więcej tu nie wejdziesz. go się śmiejesz. Obiecałeś. Ja powiedziałem, że nie będę ten. Jest pół do dwunastej. chcę żeby jeszcze raz powiedział sąsiad, że zadzwoni na policję i ciebie wybierze. To nie będzie gondoln. Będzie... To On będzie konty. <noise> no pilot zabrała babcia. Nie włączysz tego, nie ma mowy nawet, Rozwalę telewizor, nie ma mowy telewizor rozwali. muszę spać, skończ to, za pięć minut muszę to skończyć. Nie, powiedz, nie. powiedz, żeby ci Pornusa włączyła na telewizorze. Co? Bo dzwonię do ojca teraz. Powiedz, żeby ci Pornusa na telewizji włączyła. No, włączył na telewizji. Jeszcze raz. Pornosa bądź. No z nauczycielem od polskiego. Na pewno. No. Już. nie nie. No to za dużo Jest. Szkoda, że głośnika nie wziąłem, to by się na balkonie coś... Bądź. Kurde. Powiedz, że To już przypadek. Idź do niej i powiedz, że będziesz spał, jak ci Pornusa włączy. Dawaj. Na 2800 obserwacji. Dawać. dobijamy follow, brakuje 26 obserwacji dla jego. Dawać widzowie. 26 obserwacji dla jego brakuje, dawać. I on idzie wam powiedzieć to. Dawać widzowie, dawać. Dawać nie przestawać. Zejdź do sąsiada i pukaj. No, nie, nie. I zapytaj się, czy możesz się u niego wysrać. A się w i po policji zadzwoni. Jest tylko w domu. Dobra, zaraz będzie trzy, na, na trzy koła, bo już 50 obserwacji. Ej a, a a, ej, a zrobisz jutro na przykład takie zadania, że będziesz chodził po mieście i chodził do ludzi po domach i się pytał, czy możesz się wysrać u nich? Jako 19 to tak. Dobra, to może być. Już masz 3K. Dobra. Co oni te robią, że mam trzy koła? Jak oni te robią? Normalnie, dawaj. I mnie Dobra. też obserwuje, bo ja robię najlepsze. oni zabierają obserwacje? Dodają i zabierają. No i nie będzie dymów jak będziecie zabierać macie mu dać followa i tyle widzowie. Macie mu dać followa i tyle widzowie wtedy będą dymy. On sam chce te dymy robić także widzowie dawać. Naprawdę warto. Jutro też będzie jak. Jakie macie dla niego wyzwanie widzowie co on ma powiedzieć babci napiszcie na czacie. Napiszcie na czacie wyzwania jakie dla niego macie bo on mówi że wszystko zrobi. Prawie. Więc dawajcie widzowie, napiszcie wyzwanie. Obserwacji nie będzie, bo jak obserwacji nie zabierzecie, to już nie będzie jutro tego dymów. Ale nie piszcie takich zboczonych. Mają być normalne.